Witam Cię serdecznie. Wpis ten jest kontynuacją i uzupełnieniem artykułów na blogu serwisu Wolność od Porno oraz wideo na kanale YouTube. To już czwarta część dotycząca wstydu. Link do trzech pierwszych części znajdziesz w opisie tego filmu. W tym wideo powiem Ci o programie Nie zasługuję, czyli negatywności, której trzyma się nasz umysł ze względu na stłumioną dużą ilość energii wstydu. Jak mówiłem, umysł skupi się na rozwiązaniu, ale z niewłaściwej strony. Zacznie zadawać pytania typu: ale dlaczego? Na pewno? Nie, na pewno zasługuję, bo... i tym podobne. Ale umysł logiczny nie rozwiąże tego, co spowodowała emocja. Chyba że rozpadnie się powód trzymania się wstydu oraz korzyści z zasilania tego programu. Łatwo to zaobserwować. Powtarzaj sobie: mogę, mogę, mogę. A gdy przyjdzie co do czego, to najprawdopodobniej się wycofasz, bo poczułeś emocję, której nauczyłeś się unikać.
Nope.
Ponownie, umysł logiczny znajdzie co najwyżej korzyści dla rzucenia obecnych korzyści, czyli inne korzyści. Ale ego nie chce płacić ceny za rozwój, którą jest porzucenie ograniczeń, bo ono się nimi karmi. Tym samym nowe korzyści są często tylko troszkę lepsze.
Tak, proszę Państwa. I tak trzeba z diabłem handlować. Twardo i nieustępliwie. Dwa za jeden, pamiętajcie. Dwa za jeden.
A spróbuj teraz polecieć.
Dlatego, jeżeli korzyścią z zasilania programu nie zasługuję jest użalanie się nad sobą, poczucie, że jesteśmy robaczkiem, którego inni chcą rozdeptać, duma nie pozwoli nam odpuścić tego programu, ponieważ ego zasila się dumą z cierpienia.
I whipped her ass one time, and I'm, I'm, I'm sick of it. I'm, I'm just gonna hurt her when she gets out here. I'm letting you know right now.
She doesn't act like my wife anymore. You know, We've been together.
Oh, I don't. I don't.
We've been together seven years. We've been together seven years.
I don't.
Ale jeżeli korzyścią będzie możliwość wywyższania się nad innymi, że my mamy coś, czego inni nie mają, ego pomoże w działaniu, odpuści sabotowanie, ale tylko na chwilę. Ego nie potrafi robić czegoś z dobroci serca. Zrobi coś tylko, gdy dostrzeże w tym korzyści dla siebie. Tym samym wiele związków nie jest ze szczerej miłości, ale z obopólnych korzyści, które czerpią od siebie partnerzy. A w głębi boją się utraty tych korzyści, bo czują, że nie zasługują, by się nie bać i sięgnąć po to, czego naprawdę pragną. Niegdyś był podział. Jak urodziłeś się chłopem, to masz służyć królowi, bo jesteś gorszy i zawsze będziesz. Chyba już dostrzegasz, jaka to była bzdura. Jednak ta bzdura nadal funkcjonuje, tylko w nieco subtelniejszy sposób.
Je n'en sais rien, ce gueux finasse sans arrêt. Ah. Mmh, c'est bouilli. Allez, mets-les son camp.
Teraz, jeżeli dostaniesz program Nie zasługuję, służysz mu i swojemu sposobowi myślenia, który zaczyna chronić i racjonalizować ten program. Uważasz, że zawsze będziesz niewystarczający. Albo postawisz sobie niemożliwe warunki do spełnienia, typu zarabiać sześciocyfrową sumę, mieć ciało Apolla i wiele innych, zanim pozwolisz sobie mieć to, czego sobie odmawiasz. Ten program zasłużę, gdy wykorzystują partie polityczne, rekruterzy terrorystów, mówcy nienawiści i tak dalej. Najczęściej powołują się na Boga, którego wymyślili sobie na swoje własne podobieństwo. Mówiąc oczywiście, że jest na odwrót. <laughs> Odmawiasz sobie nawet cudownych rzeczy, gdyż utożsamiasz się ze swoją negatywnością, ze wstydem. Jeżeli postanowisz zacząć coś robić od jutra, a nie od ręki, to właśnie ucieczka od własnej małości. Unikasz jej zamiast ją uznać i natychmiast odpuścić. Ego unika i walczy, nie potrafi akceptować, jeśli nie ma z tego korzyści.
A pozbywanie się negatywności to przede wszystkim osłabianie ego. Dlatego będzie walczyć, wmawiając ci, że nie możesz. Co pomyślą sobie inni? Znienawidzą cię za te zmiany. I tysiące innych. Ego chce być karmione negatywnością, bo tylko ona je wzmacnia. Każda doza szczerej radości, wybaczenia, akceptacji bardzo szybko odbiera mu siły. A miłość nie potrzebuje powodu, bo to nie emocja, to stan istnienia, który mamy w nas od samego początku. Wstyd jest najbardziej odległy, ale nie w sensie drogi, jaką trzeba przebyć i czasu, jaki należy poświęcić na rozwój siebie. Tylko po prostu ta iluzja upada z największym hukiem i tego najbardziej nie chce nasze ego. Wcale nie musi trwać to lat, ani nawet miesięcy, bo odpuszczenie to decyzja, która albo zapada każdorazowo w obliczu wstydu, albo nie. Sam decydujesz. A jeżeli zdecydujesz po staremu, nie obwiniaj się, bo to wciąż ta sama gra ego. Jednak o winie opowiem w osobnych filmach i artykułach. Jeżeli masz jakieś pytania lub chcesz się czymś podzielić, zostaw pod tym wideo komentarz. Na wszystkie chętnie odpiszę. Przy okazji prośba, polub ten film i zasubskrybuj mój kanał YouTube. To bardzo elegancki sposób, by pokazać mi, że doceniasz moją pracę. Dziękuję Ci z góry. Pozdrawiam Cię gorąco. Piotr Kruk.